Sekund od startu. Live, mamy to. Jesteśmy live, jesteśmy na żywo.
Live.
Dzień dobry, witam wszystkich w poniedziałek z lekką obsługą, 20 po 10. Dzisiaj moim gościem jest Mariusz Stężały. Cześć Mariusz.
Cześć wszystkim. Chyba jest wtorek.
Wyspałem. A ja powiedziałam co?
Poniedziałek.
To ja się zatrzymałam na poniedziałku. Ale nie ma tego złego, słuchajcie, wtorek też jest dobry.
No. Zgubiliśmy jeden dzień.
<laughs> No. <laughs> Mariusz, trzy słowa na swój temat. Powiedz, czym się zajmujesz, na jakim rynku działasz?
Mariusz Stężały, ja działam we Wrocławiu. Zajmuję się branżą nieruchomości, głównie wynajem. Mam około 500 najemców, niecałe 500 najemców na ten moment, także można powiedzieć, że dosyć intensywnie się tym zajmuję.
Okej, a od jak dawna?
No można powiedzieć, w marcu 2021 będzie 5 lat, od kiedy się zajmuję nieruchomościami, tak już powiedzmy, że na pełen etat.
5 lat, no to kawał czasu. A powiedz, no to mi tak minęło 5 lat jakoś w listopadzie, w grudniu właściwie, w grudniu.
No jest trochę, jest.
Ja mam właśnie swoje 5 lat. Powiedz mi, Mariusz, chciałabym Cię zapytać dzisiaj o kilka rzeczy właściwie dotyczących relacji. Czy Ty swoje relacje z najemcami, z właścicielami nieruchomości, które obsługujesz, czy budujesz je świadomie? Czy jest to dla Ciebie jakiś styl w pracy? Opowiedz mi trochę na ten temat.
Jak najbardziej buduję świadomie te relacje, może nie z najemcami, bo z najemcami to, znaczy ta relacja z najemcami też jest budowana w taki sposób, że staram się jej nie mieć. Tam jest po prostu <laughs> taka relacja czysto jakby, <laughs> czysto handlowa, tak? Ja mam produkt, ty go kupujesz i jakby z najemcami w ogóle staram się nie wchodzić w jakiekolwiek relacje, bo się to kiedyś już tak robiłem i to się po prostu źle kończyło. Czyli taka relacja typu właściciel i najemca nieruchomości, no to nie może być typu, że to jest twój kolega czy koleżanka, bo z tego zawsze będą się robiły problemy i na pewne rzeczy, które są dla ciebie ważne i kosztowne, to będzie po prostu machanie ręką przez tego najemcę. Natomiast z właścicielami nieruchomości, no to już jest zupełnie inna sytuacja. Ja nawet cały taki proces sobie wypracowałem nawiązywania relacji z właścicielami mieszkań czy nieruchomości, domów. Jak tylko już przychodzę do nich i zaczyna się w ogóle rozmowa na temat wynajmu takiej nieruchomości czy kupna, bo ja zajmuję się zarówno i podnajmem, i kupowaniem nieruchomości, żeby później ją sprzedać, no to tam już mam cały dokładny taki ułożony proces nawiązywania relacji i od tego w ogóle zaczynamy jakikolwiek deal, tak? Czy chcemy kupić tą nieruchomość, czy wynająć, no to pierwszy krok to nie jest pytanie o cenę, o warunki, tylko to jest właśnie nawiązywanie relacji, żeby troszeczkę ten stosunek z tym właścicielem ocieplić na początek i znaleźć jakieś tam punkty wspólne, jakieś wspólne problemy, które możemy rozwiązać, czy ja mogę rozwiązać jemu. Więc tak, tutaj jest jakby, do tego podchodzę poważnie, to jest u mnie taki podstawowy punkt, jeżeli w ogóle chodzi o moją pracę, no to number one, nawiązanie relacji.
Wow, powiedziałeś, że masz w ogóle jakiś taki swój schemat, na którym pracujesz. Troszkę więcej na ten temat?
Znaczy, no ja wypracowałem sobie taki jakby schemat, jak już idę do oglądać jakąkolwiek nieruchomość, no to wiem, co mam robić po kolei, tak? Po prostu najpierw zaczynam od właśnie nawiązywania relacji, później szukam jakiegoś problemu, który ma właściciel z daną nieruchomością, albo po prostu jakąś kwestię, którą ja mogę rozwiązać, no i później proponuję rozwiązanie. Oczywiście ja to teraz mówię w takich trzech krótkich krokach, bo mógłbym o tym mówić pół godziny dokładnie, jak to wygląda, więc mam pobudowane specjalne jakieś zdania w odpowiednim szyku, sprzedażowe i tak dalej, więc jakby no mam to dopracowane już tak, że skuteczność 90%.
Mhm. Wysoka. A powiedz mi, z jakimi trudnościami się spotkałeś w procesie budowania takich relacji? Jakie problemy jakby stwarzali ludzie, z którymi no, idziesz, chcesz zrobić interes, nawiązać relacje? Jakie trudności napotkałeś?
Wiesz co, może ciężko mi troszeczkę mówić o trudnościach, bo ja już zajmuję się nawiązywaniem relacji gdzieś tam 20 lat, od kiedy zacząłem pracować jeszcze w branży marketingu sieciowego, więc tych spotkań, tych różnych prezentacji, spotkań z ludźmi ogólnie, no to już kilkaset to leciutko zaliczonych. I tak do końca nie pamiętam już, jakie były trudności. Dzisiaj mi to na pewno idzie łatwiej, wcześniej no taką trudnością na pewno było to, że był taki może brak pewności siebie, albo w ogóle była taka sytuacja, że ta druga osoba nie chciała nawiązywać relacji, nie chciała mieć z tobą nic wspólnego, bo na przykład jakiś człowiek, który był powiedzmy z biznesu, nie chciał się z tobą spotkać, no bo powiedział, no co to w ogóle jest za koleś, tak? No nie miałem marki osobistej, to też była jakaś przeszkoda, żeby w ogóle ludzie chcieli z tobą rozmawiać. Zupełnie inaczej jest jak, nie wiem, już ktoś cię kojarzy, czy jesteś z polecenia, czy podjeżdżasz dobrym autem, czy jesteś dobrze ubrany, czy umiesz się wysławiać, czy po prostu, no powiedzmy, nie wiem, no, wyglądasz średnio, nie dbasz o wygląd, nie masz nic do powiedzenia, no to też te relacje buduje się zupełnie inaczej, jak w ogóle nie wiesz, jak do tego podejść.
Mhm.
O, może powiedzmy tak, że Nawiązywać relacje trzeba po prostu umieć. Można się tego <laughs> nauczyć w taki sposób, że po prostu bardzo, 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 bardzo dużo razy próbować i później się zaczai, <laughs> o co chodzi.
<laughs>
No albo od razu do tego podejść po prostu, no powiedzmy tak, bardziej profesjonalnie i wiedzieć, od czego zacząć, tak? Bo na przykład nie zaczyna się relacji od razu, dawaj, idziemy na wódkę, nie?
Mhm.
Tylko
<laughs> No to jest słabe rozpoczęcie relacji, źle się może skończyć.
chociaż
<laughs>
tak. My, jak pamiętam, to my tak troszkę podobnie zaczęliśmy.
No może nie do końca od wódki, ja wódki nie piję.
Tak. Ale gdzieś się poznaliśmy właśnie na jakiejś, jak dobrze kojarzę, na jakiejś przedsylwestrowej imprezie.
<laughs> A może i sylwestrowej?
Przedsylwestrowej. Sylwestrowa była dzień później.
Przed Sylwestrem. Tak, ale jakby, no wiesz, no myśmy się spotkali jakby na płaszczyźnie prywatnej, natomiast w branży jesteś dla mnie osobą wysoce, wiesz, upozycjonowaną, bo dla mnie jesteś mistrzem relacji. Jakby widziałam cię w pracy, widziałam, jak nawiązujesz relacje, widziałam, jak rozmawiasz z ludźmi, ile potrafisz załatwić tak naprawdę po prostu rozmową. Wiesz, ludzie czasem mylnie, znaczy bardzo często mylnie wychodzą z założenia, że no nie wiem, trzeba pójść z workiem złota, żeby coś tam ugrać, coś załatwić, a ty po prostu wchodzisz i załatwiasz, tak?
Tak.
Czyli to jest właśnie...
I biorę worek.
Słucham?
Wchodzę i zabieram worek.
Wchodzę, dokładnie, ty zgarniasz ten worek, który ktoś poprzedni po prostu zaoferował, tak?
Tak.
Powiedz mi wobec tego, jak twój biznes działa dzięki relacjom? Jak to wpływa na całokształt? Bo ty powiedziałeś, że masz potężną skalę. Ja pamiętam, że pracowałeś wcześniej w zupełnie innym biznesie. Pamiętam też twoją wypożyczalnię kostiumów, gdzie tam właściwie kontakt z klientem jest bardzo znikomy, bo wszystko się odbywa przez internet, wysyła się kostium, który się ktoś wypożycza, potem się paczkę odbiera i właściwie kontakt jest bardzo, bardzo ograniczony. Jak na dzień dzisiejszy, jakby chciałabym Cię zapytać o relacje w kontekście Twojej pracy oraz w kontekście kryzysu, który mamy.
Tak.
Niektórzy to nazywają kryzysem, niektórzy to nazywają pandemią. Na pewno są w tej chwili jakieś trudności związane z branżą nieruchomości. Jak ty się w tym odnajdujesz?
No, mnie właśnie, można powiedzieć, że mamy, na pewno można powiedzieć, że mamy jakiś kryzys, no bo jednak ja długo już działając w branży wynajmu nieruchomości, no to po prostu widzę, że na przykład z mojego miasta, z Wrocławia, sporo wyjechało studentów i sporo wyjechało ludzi, którzy pracowali w korporacjach i to była duża część wcześniej moich najemców, większa część moich najemców.
Mhm.
Natomiast właśnie dzięki relacjom ja jeszcze bardziej rozwinąłem swój biznes, bo na początku roku miałem powiedzmy około 200 najemców, teraz mam 500. Na początku zeszłego roku, na początku 2020, więc u mnie ta cała pandemia spowodowała tylko duże wzrosty, bo się przerzuciłem na innego w ogóle klienta, przerzuciłem się na klienta firmowego i to, że ja właśnie miałem dużo kontaktów i miałem już, mimo że ci klienci wcześniej oni, to była mniejszość jakby moich przychodów i to była mniejsza część moich klientów, więc mogłem ich traktować tak, nie wiem, trochę po macoszemu, bo to było nieistotne dla mojego biznesu. Natomiast ja zawsze dbałem o to, żeby mieć z nimi dobre relacje. I jak przyszedł czas właśnie, żeby się przebranżowić trochę w tej branży nieruchomości, no to te relacje mi po prostu uratowały cały biznes, bo ja sięgnąłem po telefon, jak zaczęło być krucho na przykład z najmem dla studentów, to ja sięgnąłem po telefon i po prostu obdzwoniłem wszystkich, którzy mogli mi pomóc, mogli mi dać najemców na moje mieszkanie. No i tak się rozkręciliśmy, że dobiliśmy prawie do 500 pod koniec 2020 roku, także jakby 150% zwiększyliśmy ilość naszych najemców. No i to właśnie spowodowało tylko i wyłącznie to, że mieliśmy te kontakty, mieliśmy te dobre relacje i po prostu ludzie chcieli z nami współpracować. Ja do tej pory się spotykam z sytuacją, że ktoś mi mówi, słuchaj, no ja mam puste mieszkanie, mam to, ja mam tamto, pomóż mi, żeby tam byli najemcy, żeby tam był z tego przychód. Więc nawet ja nie byłem w stanie swoich najemców gdzieś u siebie namieścić, dawałem im na jakieś inne mieszkanie, no ale to też dawałem to do znajomych, gdzie miałem jakieś dobre relacje, gdzie to już istniało wcześniej. Także można powiedzieć, że praca, którą ja robiłem i ja jeździłem na dużo konferencji jakichś nieruchomościowych, biznesowych i ja te relacje nawiązywałem i mam po prostu kilka tysięcy znajomych ludzi z branży i spokojnie mam w telefonie kilkaset numerów telefonów, na które mogę zadzwonić. No to ta praca wcześniej, te 2, 3 lata wcześniej, 4, 5 lat nawet wcześniej spowodowała to, że dzisiaj jakby to zaprocentowało, więc to trzeba robić jakby cały czas ciągle, bo nie wiadomo kiedy nam się te relacje po prostu przydadzą.
Przydadzą.
Teraz akurat też kupujemy na przykład kolejny dom, 1 000 000 złotych trzeba było włożyć w gotówce na dom i to wyłożył w ogóle znajomy, z którym ja się poznałem 5 lat temu na szkoleniu nieruchomościowym. I jakby no po 5 latach ta relacja gdzieś tam
Zmonetyzowała się, że tak powiem.
przyniosła, no przyniesie obopólne korzyści, bo jesteśmy w trakcie inwestycji, natomiast to jest tak, że to trzeba robić cały czas, to nie jest tak, że o, jest kryzys, to nagle się zacznę do ludzi uśmiechać i chodzić z nimi na piwo, tak?
No zgadza się, jakby proces budowania relacji to jest właśnie proces, który nie jest, jakby tak jak powiedziałeś, tak jak marka osobista, na to trzeba popracować, na to trzeba stworzyć sobie jakiś plan i konsekwentnie nad tym pracować. Dzisiaj mówisz, że w dobie tego kryzysu podwoiłeś, znaczy tam zwielokrotniłeś swoje dochody poprzez większą liczbę najemców.
No tak,
No ja właściwie mam dokładnie to samo, ponieważ ludzie, którzy do tej pory pracowali sami, tak, ja sobie sam wynajmę, ja sobie sam tutaj poradzę, ja nie potrzebuję specjalistów, no dzisiaj sobie nie radzą i sami przychodzą i tak jak kiedyś na przykład złożyłam ofertę, że gdybyś chciał tutaj oddać zarządzanie albo potrzebował pomocy w nieruchomościach, to dzisiaj ci klienci do mnie wracają.
tak.
I rzeczywiście mamy więcej pracy niż mocy przerobowych, trafia do nas coraz więcej klientów, jakby dobieramy zespół, bo no, w dobie kryzysu jedni płaczą, liczą straty, a cała reszta, która gdzieś tam świadomie te relacje budowała, pracowała nad nimi również wtedy, kiedy było dobrze, to tak naprawdę w tej chwili, no, można powiedzieć, odcinamy kupony.
Dokładnie. No można tak powiedzieć, dokładnie.
No, ktoś mądrzejszy, znacznie mądrzejszy ode mnie kiedyś powiedział, że w czasie kryzysu jedni tracą, drudzy zarabiają, tak? W czasie burzy jedni szukają schronienia, a inni rozciągają żagle, żeby łapać w nie wiatr. I tak samo bym powiedziała na temat...
Tak to wygląda.
Tak, tak, mądre słowa. Słuchaj, ponieważ wczoraj uruchomiłam sprzedaż trzeciej edycji kursu budowania relacji, z racji tego, że przyjąłeś moje zaproszenie, ja teraz wrzucę link do tego kursu, ale uwaga, na hasło Mariusz, <laughs> napiszę to hasło, na hasło Mariusz, każdy kto wpisze,
Marek, napisz, napisz, bo to ciężkie do zapamiętania.
ciężko to zapamiętać, jeszcze się z kimś pomyli, wiesz, <laughs> może z tobą wódkę pił.
Tak.
Na hasło Mariusz, każdy, kto kliknie w ten link i zdecyduje się budować relacje tak jak Mariusz, otrzyma 10% rabatu. To jest rabat, Mariusz, od Ciebie za to, że przyjąłeś moje zaproszenie, za to, że chciałeś się troszeczkę podzielić swoją historią. Ja się bardzo cieszę, myśmy się faktycznie poznali, nie wiem, ze 4 lata temu, może 3.
To był Sylwester 2017 na 2018. Nie wiem ile to, nie wiem jak to policzyć.
<laughs> Okej, no to będzie 3 lata będzie, tak.
A to 3 lata temu. Tak. To było 3 lata i 26 dni temu. 26.
<laughs> To był Sylwester, a ponoć się spotkaliśmy na imprezie przedsylwestrowej.
Tak. <laughs> Tak, na pewno.
<laughs> Tak.
Na pewno tak było, tylko ta impreza przedsylwestrowa była taka bardziej intensywna niż Sylwester, więc może.
Na Sylwestra wszyscy byli po prostu zmęczeni.
Tak, dokładnie.
Tego roku Sylwester zaczął się wcześniej, po prostu. Tak, ale pamiętam, Mariusz, że przez te 3 lata myśmy się wielokrotnie spotykali na różnych eventach nieruchomościowych.
Wtedy tak.
Bywałeś w Trójmieście, bywałam we Wrocławiu, gdzie się widywaliśmy, gdzie jakby umacnialiśmy nasz kontakt, naszą relację. <clears throat> I szczerze życzę wszystkim, żeby rzeczywiście sobie świadomie budowali pewne relacje z osobami, nie od razu, jakby poznając osobę na takim evencie, nie od razu wiesz, co możesz, jak się potoczy historia. Ja wiem, że jak ja potrzebuję czegoś z Wrocławia, to dzwonię do Mariusza, a jeśli Mariusz potrzebuje czegoś w Trójmieście, to po prostu dzwoni do mnie.
Dokładnie.
I to dotyczy różnych rzeczy na płaszczyźnie bardzo zawodowej, ale też, nie wiem, również prywatnych, jeśli potrzebujesz kontaktu do kogoś, do, nie wiem, do jakiejś organizacji, to po prostu możemy do siebie wykonać ten telefon i o to chodzi w relacjach. Ja znam Trójmiasto, Mariusz zna Wrocław, więc tak, ja mam swojego człowieka we Wrocławiu, a ty masz swojego w Trójmieście.
Dokładnie tak.
<laughs> Okej.
Ja mam główną szefową Trójmiasta znam.
Słucham?
Znam główną szefową Trójmiasta.
<laughs> Tak. No dobrze, Mariusz, bardzo dziękuję za spotkanie. Życzę Ci miłego dnia.
Dzięki.
Oby ta pandemia szalona skończyła się i obyśmy się znowu mogli spotkać gdzieś w Polsce albo za granicą na jakimś dobrym evencie. Może nawet wypić wódkę.
Przydałoby się. A może coś lżej, no, może coś lżejszego lepiej, bo to wódka to za dużą robotę robi, wiesz, to z tym trzeba uważać, bo to może popsuć relacje.
Ja nie piję wódki. <laughs> Tak, słuchajcie, picie wódki, zwłaszcza nadmierne, psuje relacje i to nie, w budowaniu relacji nie chodzi o picie wódki. <laughs> Tak, każdego, kto ma ochotę zobaczyć, jak budujemy relacje, jaki jest cały ten proces i co możesz dostać w kursie, tu jest link, ja go jeszcze wrzucę pod tym live'em, a Wam wszystkim życzę wszystkiego dobrego, dobrego wtorku, tak?
Tak.
Wtorek mamy.
Dzisiaj wtorek, tak.
Dzisiaj wtorek, ja gdzieś się zatrzymałam na poniedziałku. I życzę Wam wspaniałych, owocnych relacji, zarówno w czasie kryzysu, jak i poza nim. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, Mariusz.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci również. Trzymajcie się, cześć.